Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób zamontować wtyczkę, taką jak mam tutaj. Jest to wtyczka przenośna, do pompy wody. Pompa wody posiada motor trzyfazowy, dlatego też znajdują się tutaj e, zaciski na trzy fazy. Dodatkowo jest przewód neutralny i przewód ochronny. Mam tutaj zaciski mm, śrubowe, to znaczy, że będę potrzebował e, tulejki na poszczególne żyły przewodu. Ja sobie już tutaj przygotowałem przewód. Jest to przewód elastyczny, z tego względu, że pompa będzie urządzeniem mobilnym, to znaczy, że będzie przenoszona w różne miejsca, co za tym stoi, no przewód musi być też elastyczny. Przewód ochronny zostawiłem nieco dłuższy. Chodzi o to, że gdyby doszło do takiej sytuacji, że ten przewód mimo wszystko byłby jakoś pociągnięty, to mimo że te fazy poszczególne zostaną wyciągnięte, mogłyby dojść do takiego, że zostałyby wyciągnięte z tych zacisków, ale przewód ochronny jeszcze mimo wszystko będzie. Dodatkowo tutaj przewód ochronny musi posiadać nieco dłuższą tulejkę, dlatego że mamy tutaj zacisk na dwie śruby. Przewody fazowe już sobie przygotowałem, przewód neutralny też. Jeśli chodzi o przewód ochronny, to zrobię to teraz. Może być tak, że nie macie na przykład tulejek w domu i zaciskarki do takich tulejek, dlatego wtedy warto jest poszukać um, takich e, wtyczek, gdzie producent e, nie przewiduje stosowania mm, takich tulejek. Tutaj są zaciski mm, właśnie te śrubowe, także tutaj musi być to zrobione, ale są też takie zaciski, gdzie wystarczy tylko wsunąć przewód. E, Te tulejki są dlatego takie bardzo ważne, ponieważ jeżeli byśmy nie zastosowali, to Wam pokażę, co się stanie. Odizoluję sobie tutaj trochę. Gdybym zamontował na przykład ten przewód tutaj, zobaczcie, co się stanie. Po dociągnięciu tej śruby by się zamontowało, co nie? Ale gdy wysunę przewód, to zobaczcie, powstaje tutaj taka dziura.
dokładnie, gdzie jest ta śrubka. I to jest bardzo złe rozwiązanie, dlatego że może być dojść do tego, że nie będzie w ogóle e, dobrego kontaktu. A jeżeli zastosuję, tak jak mówiłem, taką tulejkę, to zobaczcie, wygląda to zupełnie inaczej. Dobrze. Jest już dociśnięte. Teraz odkręcę ponownie. Widzicie? Jest zupełnie inaczej. Dobrze. Teraz mogę już przystąpić do montażu tej wtyczki. Pierwsze, bardzo ważne, co jest, no to nasuwamy naszą obudowę. Należy zwrócić szczególną uwagę, aby przewód był odpowiednio odizolowany. Ta izolacja musi mieć odpowiednią długość. Tutaj, jeżeli by zostało to za bardzo odizolowane, czyli izolacja zostałaby dość mocno ściągnięta. Zobaczcie, jak to wygląda. Chodzi o to, że ten przewód z tą izolacją ma nam tutaj wejść. Tutaj ma minimalnie ta izolacja wychodzić, a tutaj następnie te poszczególne przewody mają być tak przymocowane, aby nam te przewody też tutaj się zmieściły w środku. Więc dobrze. Najpierw zakładam obudowę. Nie należy jej zapomnieć, bo gdybyśmy zapomnieli, to później mielibyśmy taką sytuację, że gdyby wszystko byłoby gotowe, to musielibyśmy ponownie ściągać, odkręcać te wszystkie przewody, aby zamontować obudowę. Czyli tak, montuję sobie przewód ochronny. Tutaj są dwie śrubki, także trzeba obydwie dokręcić. Dobrze. Następnie tak, mamy tutaj, tu był przewód ochronny, tutaj mamy przewód neutralny, jest napisane N. Czyli tak, biorę sobie przewód ochronny I następnie będę podpinał już przewody fazowe. Tutaj należy zwrócić uwagę na oznaczenia. Mamy tutaj L jeden, ten zacisk, L dwa i tu jest L trzy, faza trzecia. Ja to podpinam tak, że do złącza zaciskowego L jeden przyłączam przewód brązowy. Przewód czarny będzie zamontowany do złącza czarnego, yy, drugiego, a przewód szary zamontowany będzie w gnieździe L trzy. Ogólnie jest też tak, że jeżeli chodzi o tą kolorystykę, no to niestety w Polsce mamy tak, że nie ma takiego standardu mówiącego jednoznacznie, że przewód brązowy to jest faza pierwsza, przewód czarny faza druga, a przewód szary faza e, trzecia. Równie dobrze może być tak, że te przewody będą wszystkie białe i nie będziemy mm, mieli tej zachowanej niby kolorystyki. Także e, musimy to podpiąć dokładnie tak, jak producent e, danego urządzenia wymaga. Czyli gdy już będzie podpięta faza pierwsza, druga i trzecia, musimy sobie sprawdzić polary, musimy sprawdzić sobie um, kierunek, kierunek wirowania faz. I teraz tak, mam już gotowe tutaj. Zobaczcie. Sprawdzam, gdzie jest zamknięcie. Tutaj. Tak, mogę już to zamknąć. Dokładnie. Jest już zamknięty. I to, co mówiłem wcześniej, muszę teraz zwrócić uwagę, żeby ten przewód był całkowicie schowany. Zobaczcie, u mnie jest idealnie. Ten przewód wystaje tam minimalnie we wnętrzu, także mogę już go na stałe tutaj zamontować. Dobrze.
Wygląda to następująco. Nie ma szans, aby przy pomocy tylko dłoni pociągnąć za ten przewód, go wyciągnąć. Także tutaj już mam to zamontowane. Pozostaje mi jeszcze tylko drugą stronę podpiąć do na przykład silnika albo do maszyny. Jeżeli chodzi o podpięcie tych przewodów już bezpośrednio na przykład do silnika, to gdy odkręcimy pokrywę, musimy zobaczyć tylko, jak mamy oznaczenia. Zazwyczaj jest tak, że jest U jeden, V jeden, W jeden. I patrzymy sobie tak. U jeden to u mnie jest faza pierwsza, czyli będzie przewód brązowy. V jeden przewód u mnie czarny, faza druga. W jeden przewód trzeci, faza trzecia, przewód granatowy. Dodatkowo należy podpiąć uziemienie i w silniku zazwyczaj jest niepotrzebny w ogóle przewód neutralny. Jeżeli chcemy podpiąć na przykład do pilarki, to pewnie jest tam jakaś skrzynka, gdzie cała ta elektronika znajduje się. No i wtedy patrzymy sobie tylko na złącza. Będzie tam na pewno opisane L jeden, L dwa, L trzy i tak samo, tak jak mówiłem wcześniej, u mnie, tak na przykład u mnie to było L jeden to był przewód brązowy, L dwa przewód czarny, L trzy przewód granatowy i do zacisku, gdzie jest przewód neutralny, podpinamy neutralny i przewód ochronny. Co się stanie, jeżeli fazy nie będą mm, odpowiednio podpięte, czyli będzie błędny kierunek wirowania faz? Gdy macie już gotową taką wtyczkę, bardzo ważne jest to, że gdy wepniemy ją do gniazda, pierwsze co zanim uruchomimy maszynę, czy jakiś silnik, pompę i tak dalej, ważne jest to, aby sprawdzić e, kierunek wirowania faz oraz poszczególne fazy, jak również przewód ochronny i neutralny. Jak to zrobić? Prezentowałem to na innym filmie i znajdziecie ten filmik na samym końcu. Link do tego filmu.
Jeżeli kierunek wirowania faz nie będzie poprawny, to jeżeli na przykład mamy tutaj motor, jest to na przykład jakaś tam pompa i tutaj jest podpięty jeden przewód do wody, który będzie zaciągał wodę, a tutaj mamy gdzieś coś wyżej, inny na przykład jakiś zbiornik i też będzie podpięty przewód do tej pompy, który będzie stąd transportował tą wodę tutaj. To jeżeli kierunek wirowania faz nie będzie poprawny w tą stronę, żeby nam tutaj do, odprowadzało tą wodę, to jeżeli kierunek wirowania faz będzie w drugim kierunku, to zamiast pompować wodę tu, to on będzie zaciągał pompę stąd tutaj. Dlatego kierunek wirowania faz jest taki bardzo ważny. Jeżeli chodzi o pompę, no to nie jest to jest jakiś wielki problem, po prostu bardzo szybko się, mm, bardzo szybko to zauważymy. No i wystarczy, że zamienimy fazę drugą z fazą trzecią. Jeżeli mm, używacie takich wtyczek do e, urządzeń przenośnych, to warto jest może też zakupić od razu taką odpowiednią wtyczkę, taką jak właśnie tutaj teraz jest na zdjęciu, gdzie mm, przy pomocy płaskiego śrubokręta możemy zamienić tą fazę drugą z trzecią, przekręcając. Jest to bardzo wygodne, gdy na przykład chcemy używać e, chociażby tą naszą pompę, na przykład u sąsiada, a nie u nas. I u sąsiada wcale nie musi być kierunek wirowania faz e, prawidłowy. Jeżeli byśmy chcieli u niego zamienić ten kierunek wirowania faz w jego rozdzielni, no to dojdzie do tego, że, że on będzie musiał pozmieniać też we wszystkich urządzeniach, które on posiada. Dlatego warto jest zakupić sobie właśnie taką wtyczkę, jeżeli jest to mobilne urządzenie, gdzie możemy zamienić przy pomocy śrubokręta te fazy. Jeżeli chodzi o inne urządzenia, na przykład pilarka albo mm, jakaś suwnica z, z wyciągarką, no to kierunek wirowania faz jest naprawdę bardzo istotny. Jeżeli mm, nie będzie poprawny, to wyłączniki krańcowe nie będą działać poprawnie. I na przykład jeżeli byłaby to wyciągarka, to Wtedy zamiast hak, zamiast jechać w dół, on jechałby do góry i w pewnym momencie bylibyśmy już na samej górze i wyłącznik krańcowy nie zadziałałby nam. I doszłoby do tego, że no, uszkodzilibyśmy na przykład wyciągarkę. A gdybyśmy mieli materiał założony na ten jakiś hak, to mogłoby dojść do jeszcze poważniejszych szkód. Byłoby to nawet i dla nas zagrożenie, dlatego że ten materiał mógłby nam wysunąć się z łańcuchów. Dlatego jest to bardzo ważne, jeśli chodzi o kierunek wirowania faz. W jaki sposób sprawdzić, to prezentuję to na innym filmie. On jest na samym końcu. Dzięki za uwagę. Cześć.